I jedziemy z koksem.
Z Tomaszem Olbratowskim.
No, no, to oczywiście, że tak.
Głośno ostatnio o spektakularnych transferach z jednej partii do innej partii polityków, którzy wcześniej w tą nową partię walili jak w bęben, jak perkusista Deep Purple podczas solówki na koncercie w Japonii. Pamiętamy. A nie? No to nic. Do P O przeszedł Michał Kamiński, dajmy na to, który wcześniej mówił, Tusk jest złym premierem, albo kieszonkowi politycy P O. No a teraz sam został kieszonkowym politykiem. Nie wybieram się do Platformy ani do Parlamentu Europejskiego, mówił. No nie udało się, wybrał się. <laughs> Życie to jednak nie tylko pasmo sukcesów. Jan Tomaszewski, wcześniej PiS, jak mówi, z szacunku dla Ewy Kopacz, chlip, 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 zapisuje się do P O. No szacun. A wcześniej przekonywał, że Tusk to unijny pentak. Mówił, tak P O ma się do Barcelony jak spłuczka do Niagary. I co? I teraz będzie robił w spłuczce. <laughs> To, że ludzie odchodzą z jakiejś partii, to zrozumiałe, ale po co idą do następnej? Mógłby zapytać ktoś niezorientowany w naszej polityce, na przykład przybysz z Saturna, który kupił używany sprzęt jako nówkę. Włączamy niskie oceny. Czy, czy robią to, żeby załapać się na listę wyborczą? Nie, robią to dla Polski. Ciężko zgłębić tę paranoję, mógłby dodać ktoś inny. Kiedyś powiedziałem, powtórzę, że poglądy polityczne mają takie znaczenie w Sejmie jak upierzenie u krokodyla. Ale z drugiej strony, może oni mają kredyt we frankach? Nie oceniajmy polityków zbyt pochopnie. Każdy orze jak może. I nie pakujmy się tu z honorem, bo to nie o to chodzi, no.